Witam serdecznie wszystkich w tym nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Otwarcie sezonu trociowego. Miałem jechać na Parsętę, ale wybrałem jednak z sentymentu mniejszą rzeczkę, może bardziej kameralną. Na razie ludzi nie widać. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Na razie troszkę, troszkę mrozek jest, trzeba środki kupić niestety. No zobaczymy, co się będzie działo później. Później ma się troszeczkę ocieplić, coś śniegu spaść. Trocie lubią, jak właśnie zmienia się z mrozku, zaczyna troszeczkę śnieżek padać. Może wtedy coś się będzie działo. Zobaczymy. O, była. Była. Ale tak delikatnie. Zaraz zobaczymy, czy, czy powtórzy. Ale dziubnęła. Ryba jednak, jednak ryba. Ale niechętna.
No niestety tamta ryba nie powtórzyła. Próbowałem różnych przynęt, postałem nad nią dłuższą chwilę. Później jeszcze wróciłem, ale już bez kontaktu. Taka jakaś chimeria. Może coś mnie... No ta woda, malutka woda, nie? One też takie nie są zbyt odważne, żeby, żeby mocno zażerować, atakować. No zobaczymy później, co się będzie działo. Woda się zmieniła, tak jak było w prognozie. Zaczął padać śnieżek, zrobiło się bialutko. Temperatura na plus. Mogłem przejść, mogłem przejść na plecionkę. No tu jakiś spławik widzę. Chyba w wodzie. Zaraz zobaczę, co to jest. Się świeci na fluo. O, i błysteczka wyciągnięta. Blue Fox Super Vibrax. Może być, co tam. I agrafka jakaś do tego, do kompletu. O. Ała. Ostre. Ale plecionki ktoś urwał. Kupa plecionki. Żółty fluo. O. Żółty fluo.
Siedzi. W końcu. Nieduża ryba, ale, ale jest. O, tą to chyba na batoga będzie trzeba. O, spadła. Uff. Spadła niestety. Nieduża była, ale no, mogło, mogło być sztuka na otwarcie sezonu, ale niestety na krótkim dyszlu taka tego się wychlapała. I tak taka ledwo wymiarowa. Ledwo, ledwo. No nic, chociaż coś się konkretniejszego zadziało. Bo cały dzień dwa puknięcia i tak to kompletnie nic. Chodziłem już bez wiary. A teraz chociaż troszkę inaczej. Wiedziałem, że trzeba na batoga ją szybko, bo tak była zapięta. Nie za bardzo. Ale to nic. Szkoda, że to już koniec dnia, bo, bo energii dopiero dostałem nowej. Druga energia do łowienia, a tu już trzeba kończyć zaraz. No niestety. I takie otwarcie sezonu bywa. Ostatnie dwa, dwa lata miałem po komplecie, to, to musi być i taki wyjazd.
No i wystarczy. Koniec wędkowania. Jeszcze może na powrocie rzucę tam w jednym miejscu ze dwa razy, ale wystarczy. Szarówa pomalutku się robi. No co mogę powiedzieć? Coś tam się działo, jakieś brania. Małego srebrniaczka miałem na kiju i tak naprawdę to wszystko. No sezon rozpoczęty bez ryby, no chyba że jeszcze na koniec tam rzucę dwa razy i wyciągnę, no ale na to nie liczę za bardzo. No zobaczymy, co tam dalej sezon pokaże. Nie ma co się poddawać. To jest dopiero początek, prawdziwe srebrniaki. I tak, i tak naprawdę dopiero gdzieś około połowy lutego się zaczynają. W zależności jaka pogoda. No ale zobaczymy, zobaczymy. Pozdrawiam wszystkich. Jak jeszcze nie dałeś subskrypcji, polecam, będzie, <clears throat> będzie więcej, więcej tego typu filmów, filmów z warsztatu i filmów z nadwody, także myślę, że warto zasubskrybować i być na bieżąco. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w następnym filmie.